Kasjusz powiedział, że robisz rekord w M M A na stole konferencyjnym. No a poza tym inspirujesz się Kasjuszem, jakoby twój aktualny styl jest kopią jego aktualnego stylu, może tak?
E.
Próbujesz, znaczy, że próbuję, no bo kurwa ja stołów nie, żeby sobie poprawić rekord, nie wypierdalam, nie?
Mnie to mega śmieszy. No.
Ty se dla jaj, to ty kurwa w ogóle na walki wychodzisz chyba dla jaj, kurwa, bo cały czas dostajesz w pizdę, kurwa.
Tak. To tak.
No ze stołem, kurwa, dla jaj ledwo co wygrałeś, chłopie.
No spoko, w ostatniej, w ostatniej walce prawie zabiłem. W ostatniej walce prawie zabiłem.
Ja człowieku, jak ja mówię, to ja mówię na poważnie, chłopie. Ja mam pas króla i kurwa zapraszam yy, McGregora i chętnie go kurwa zleję w boksie, człowieku.
Dobra.
A ty widzisz, bo ty jesteś kurwa, tak jak to Wiewiór powiedział, on, ja, on mówi prawdę, jak się pomyli, kurwa, no.
E, zacząłeś streamować, bo ja streamowałem. Zacząłeś dymić, bo ja dymiłem.
Widzisz, dla jaj, kurwa.
Kurwa, to jestem na sali i każe mi być cicho, kurwa, no bo, ale... Dobra, czekaj, zejdę na bok. Aj, Kasjusz, zacząłeś streamować, bo ja streamowałem, zacząłeś dymić, bo ja dymiłem. Jesteś jedną wielką moją kopią, tylko bardziej, aute, bardziej autentyczną.
Przecież ja cię kurwa w ogóle, chłopie, nie kojarzyłem, to ty się kurwa przylepiłeś do mnie na majówkę, żeś się kurwa wjebał do mnie, człowieku, już wtedy zauważyłem, że jesteś przyjebany.
Jedyne co miałeś, byłeś bardziej... Nie wjebałem się, tylko to były urodziny Norasa. Ej, to były urodziny Norasa i zaprosiliście mnie.
Co kurwa? Ja pierdolę, to temu to się tam poprzestawiało w głowie, kurwa, od tych falą.
No. Ty, no to może kurwa to jest przypadkowo, że, że mamy podobne pomysły.
Człowieku, kurwa, ja dobrze wiesz, dobrze znasz moje zasady, już zresztą wielokrotnie powiedziałeś.
Tak przestań pierdolić, że cię kopiuję.
Wielokrotnie powiedziałeś o moich zasadach, bo je znasz.
Kasjusz, ja mam streamem, kurwa.
I to okej, plus dla ciebie, że znasz je, wiesz, że jak już na ciebie postawiłem krzyżyk, ale dobrze wiesz, że również cię wtedy, kurwa, zaprosiłem do siebie i ci powiedziałem, że kurwa nie chcę mieć z tobą kontaktu, bo trzymasz się z wieloma, kurwa, moimi wrogami i kurwa nie chcę mieć z tobą kontaktu i w ogóle jesteś, kurwa, lewy.
No. No. No dobra, no i, no i co? I, uszano, i, i uszanowałem to i, i się od ciebie odpierdoliłem.
Dobrze wiesz, że nie będę na razie mówił, więc lepiej stul japę, bo wiesz, kurwa, na, na ciebie jakie mam, kurwa, haki. Ale ja już wtedy na majówce zauważyłem to, co wtedy powiedziałeś, że kurwa tak naprawdę my wtedy mieliśmy pierwszy jakiś swój melanż, a ty mi mówisz takie poważne rzeczy, ja ich tu nie będę mówił, kurwa, ale poważne rzeczy, a przy mnie stało sześciu gości, których w ogóle nie znasz.
Bo wydawało mi się, że jesteś osobą godną zaufania. Ale jak...
Mnie jeszcze się tłumaczyłeś, że mi powiedziałeś, bo mnie kurwa wi- widać, że jestem zasadowiec i nie powiem. Ale kurwa, człowieku, ale tam stało sześciu gości, a ty takie rzeczy mówisz, kurwa, który przyjdzie, czy jak przyjdzie, to mu wyjebie.
Tak, a dopóki nie chcesz walki, to...
Nie, nie wyjebałem mu, tylko mu powiedziałem, że nie chcę się kurwa z nim trzymać, już witać, bo się trzyma kurwa z ziomami, wiesz, jak jeszcze z jednym. Jak kurwa, wiesz, my się trzymamy, a ty kurwa, no ty jesteś wodarzem, to musisz mieć ze wszystkimi kontakt. Ale jak ja się z nim trzymam, a on się trzyma kurwa, jeszcze tam wiesz, ja mogę mieć inny kurwa stosunek do jednej osoby, ale jak widzę, że się trzyma z tym, z tym, z tym, a ja tego kurwa, tego i tego nie lubię i kurwa mam na nich kurwa papiery, że są kurwa lewi, no to kurwa coś jest nie tak.
No tak.
I mu zaprosiłem go.
Ale w sensie teraz mówisz, że Amadeusz jest lewy.
Amadeusz to, to wiadomo, że jest lewy, ale kurwa yy, mówię, że ja go przecież zaakceptowałem, wpuściłem go do towarzystwa.
No nie wiadomo, kurwa.
Ale jak zobaczyłem, że jednak się trzyma z tym, z tym i z tym, to coś jest nie tak. A potem jeszcze kurwa na, stworzył ten kurwa patologiczny kurwa program ustawiony, kurwa obserwowani i tam kurwa bronił e, Sida. E, kurwa jak ludzie donaty kurwa prawdę wysłali, to on wyciszał, to wtedy już powiedziałem nie, no to kurwa totalny zjeb, nie?
Ale ty nie byłeś czasami obserwowany?
Nie, ja tam nie pojechałem, kurwa, jak zobaczyłem, on mnie zapraszał, żebym był, e, kurwa, z nim to stworzył.
A, a
Ja mówię, ty jesteś, kurwa, człowieku, u mnie król, kurwa, po swojemu robi.
Nie wiem, ja się nie, nie, nie odzywam, ja powiem tak.
Ja bym nigdy nie wszedł i jak zobaczyłem, co tam się, kurwa, odjebało, jak to było reżyserowane, to się, kurwa, współczułem moim znajomym, których w-, tak naprawdę poznałem tego, kurwa, zjeba z tymi większością ludzi, on nawet znajomych nie miał.
e, tam, bo Maluba tam chyba była, nie?
Maluba, Rata i wszyscy tam, kurwa, ryba, przecież wszystkich on poznał dzięki mnie.
Okej.
I wiesz, on nawet znajomych, kurwa, nie miał. Tak to by nie miał na projekt ludzi, kurwa.
Tak.
Wiesz, i mnie zapraszał, ja mówię, kurwa, jak ja robię projekt, to po swojemu, kurwa. Ja, ja ustalam warunki, kurwa. Zresztą nawet, o, zgodziłem się na YouTube Shore, ale kto tam, kurwa, był dyktatorem? Kurwa, Don Kasjo król, kurwa, dyktuje warunki, kurwa. Nie wchodzę w jakieś projekty, gdzie, kurwa, ktoś taki, kurwa, zjebany, co nie ma pokładane w głowie, kurwa, ze stołami walczy, będzie, kurwa, dyrygował.
A,
No i, i widzisz, ja mam
Ja powiem tak,
e, ama, ama,
intuicję, wyczułem już, kurwa, szybciej, że ta, to jest zjebany projekt.
kurwa, dobra, skoro już do mnie zadzwoniliście, to dajcie mi też coś powiedzieć. Ja mam w dupie jakieś sztuczne konflikty, nie będę nic pompował na siłę z Kasjuszem.
jak najbardziej.
Jak przyjdzie dzień, gdzie będziemy mieli się bić, to się zaczniemy kłócić, może rzucać gównem, a tak póki nie ma rozmowy o walce, to nie będę się w jakieś gówno kurwa wpychał.
Za czym się kłóci? To ty, kurwa, wszystko, to, to twoje całe życie jest reżyserowane chyba.
Mam go w, mam go w dupie, patrzę na siebie i tyle.
U mnie, kurwa, nie ma, że, kurwa...
Do, dobrze, Amadeusz, dziękujemy za rozmowę, bo z tego co wiem, masz trening, też przepraszamy za to, że...
Nie, no nie, już skończyłem akurat trening, ale spoko, spoko, że zadzwoniliście. Kasjusz, nie spinaj się, żyj sobie swoim życiem. Jak będziesz gotowy, to dzwoń.
<laughs> Trzymaj się, Amadeusz.
Spoko, spoko, kurwa. Jeszcze sobie obejrzę,
No.
Jesteś gotowy?
obejrzę sobie z pięć razy jednak, bo to zabrzmiało groźnie. Obejrzę sobie pięć razy, jak rozpierdalał ten stół.
No ale ja ci nie próbuję grozić, chłopie, po co ja mam ci kurwa grozić? Ja już ci powiedziałem, że na żywo w oczy.
Czy mam szansę? No przecież to ty, kurwa, groziłeś, ja tobie nie groziłem.
Ja ci, ale kurwa, na chuj mam mówić coś publicznie.
Ja się spotkałem z tobą, <laughs> zadzwoniłem, powiedziałem, że kurwa powinieneś mnie przeprosić, jak cię kurwa mówię, że Boxdel cię podpuścił, że kurwa, że mnie nie najebiesz. Kurwa, my się trzymamy. Nigdy bym kurwa o ziomku powiedział, nie powiedział, z którym się trzymam, z którym majówkę kurwa spędzam, że kurwa, że mogę z nim walczyć.
Kiedy coś takiego powiedziałem, bo nie pamiętam jeszcze raz coś.
Czy ja kurwa bym powiedział o Saszy, o Milu, kurwa, gdzie z nimi mieszkam, żebym mógł walczyć, byście mi postawili milion na stół, bym kurwa nie wyszedł z nimi do walki, kurwa.
Ty.
Jakbym wyszedł do, do nich do walki, to bym ich rozjebał, już bym, bym się nigdy z nim nie trzymał.
Tylko że przypominam ci, Kasjusz, że ja cały czas...
A ten mówi u ciebie na wywiadzie, że kurwa chce ze mną walkę.
Ej, no to ci przypomnę, czemu doszło do spiny.
No kurwa.
Amadeusz, pozwólmy, po, poz, pozwólmy powiedzieć Amadeuszowi.
A, o tym mówisz.
I powiedziałem mu, że kurwa mam mnie za to przeprosić, a on kurwa tam wy...
Aha, o, o.
poszedł do hotelu.
To, a nie z partyzanta. I to, a nie, nie powiedz, że nie było momentu, gdzie powiedziałem, stanąłem, złapałem gardę i mówiłem, dawaj.
Był taki moment, no
Jeszcze raz?
E,
kurwa, kłóciliśmy się w chuj godzin.
że kłóciliście się w chuj godzin i...
No i czy ja mu wyjebałem?
To były momenty, gdzie...
Przecież zadzwonił do mnie przed, czy jak przyjdzie, to czy mu wyjebie? Ja powiedziałem, że nie. Przyjdź, ci powiem tylko, że po prostu, bo ja jestem zasadowiec.
Co, co ty gadasz, Kasjusz, kurwa?
Ja nie mówię przez telefon, kurwa.
Ej, no to ci się pomyliło.
Trzymałem się, jednak wpuściłem go, popełniłem błąd, uważam, ale wpuściłem go w towarzystwo, więc uznałem, że na żywo, jak mu powiem zasadowo, że
Co ty gadasz, człowieku? Ja pierwszy sam do ciebie, sam do ciebie przyjechałem z nimi, żeby ci udowodnić, że się ciebie nie
Dobrze,
po prostu nie chcę
boję.
po, po, posłuchajmy Amadiego też.
się z nim trzymać.
Powiem tak, ogólnie ja tutaj się wypowiadam cicho i spokojnie, bo tutaj jest po prostu ochroniarz i jestem na sali, więc nie będę kurwa bardziej. Więc mówię kulturalnie, ale no sorry, nie zgadzam się prawie z żadnym słowem Kasjusza. Wszystko było podobnie do tego, co mówi, ale zupełnie inaczej. Na przykład on mi nigdy nie powiedział, że mi nie wyjebie, zanim do niego przyjdę, bo ja pierwszy chciałem do niego jechać, żeby, się, żeby mu udowodnić, że się go w ogóle nie boję. Więc bez sensu są takie rozmowy.
Ale zadzwoniłeś, przecież zadzwoniłeś, zapytałeś, czy ci nie wyjebie, jak przyjedziesz.
No co ty gadasz, ja się ciebie, przecież ta rozmowa jest nagrana na YouTubie. Jest shot tej rozmowy.
Ja pierdolę, przecież...
Przecież to był u ciebie na live.
Panowie, b- wydaje mi się, że be, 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 na...
Zacznijmy od tego, że to ty do mnie zadzwoniłeś.
Dobra, ale to już kurwa nawet... Dobra, se gadaj co chcesz, no ale ważne, że i tak ci nie wyjebałem. Chociaż kurwa cały czas pytałeś, czy ci wyjebie.
Ale chłopie, ale byku, przecież jakbyś mi wyjebał, to bym ci od razu oddał.
No człowieku.
Przecież znasz mnie na żywo i wiesz, że, że się nie obstrał.
Byś kurwa już nie wstał, chłopie. Już byś nie wstał, kurwa. To...
A ile razy ci na żywo mówiłem, że...
To jakby... Co ty kurwa
Dobra, nie ma, nie ma co teraz o tym mówić.
I powiedz, że tak nie było.
pierdolisz kolejny kurwa. A
Eee, pano...
Nie było tak?
on no tak, się trzyma kurwa z tym mefedroniarzem kurwa. Chyba mefedron z targówka bierzecie kurwa.
Kurwa.
Dobra, e, bo generalnie rzecz biorąc mamy jeszcze jeden, cie, jeszcze jeden ciekawy telefon.
Człowieku, przyś, przysięgam, że tak było. Przysięgam, że tak było.
Jeszcze jeden ciekawy telefon chcemy wykonać, mianowicie do Pawła Tyburskiego. Tak więc...
Przepraszam.
Yy...
Ej, spoko, ostatnią rzecz, jaką chcę dodać.
Jasne.
Słuchaj, Kasjusz. Nieraz ci na żywo powiedziałem, że się ciebie nie boję i tyle. Więc przestań gadać, że jakiś obsrany byłem i że cię prosiłem, żebyś mnie wyjebał, bo nigdy cię o nic takiego nie prosiłem.
No spoko.
I zawsze ci podkreślam, że według mnie bym z tobą wygrał.
<laughs> Ca, cały czas, co, pięć, co pięć minut mówiłeś. Co pięć minut to mówiłeś.
No to byłeś pijany i...
Myślę, że będziecie mieć jeszcze czas na, na tego typu wyjaśnienia.
I myślę, że nawet Ryba by to potwierdził, że jak jechaliście do mnie, to że zapytałeś, czy ci nie wyjebie.
E...
Pomimo, że teraz tam sobie, kurwa, w dupę mu wchodzisz, kurwa, dzień w dzień mu w dupę wchodzisz, to Rybę znam, że jest też zasadowiec i jednak by nie skłamał.
Tylko że ryba, ryba do nas dojechał. Przypomnę ci, przypomnę ci, że ryba z... do nas tylko dojechał. To przypomnę ci, Kasjusz, że teraz też źle pamiętasz, bo ryba z nami nie przyjechał, ryba do nas dojechał.
No, no to nawet dojechał, no to kurwa na pewno pamięta to.
No widzisz, byłeś pijany i większość tego, co mówisz, jest, jest właśnie tak średnio z prawdą związane. Faktycznie były podobne sytuacje, ale nie takie.
No, to ty, ty kurwa, du- na pewno, na pewno twoje było z prawdą pojechać do hotelu, kurwa, i wyzywać. Gdzie ja oficjalnie ciebie wyzwałem, kurwa?
Panowie, e, może zróbcie tak, że nie wiem, że...
Ja cię za, za, zaprosiłem na prywatną rozmowę, kurwa. A ty pojechałeś do hotelu i kurwa zacząłeś nagrywać takie gówno.
A dobrze, a dlaczego, a do której godziny mówiłeś, że do dwunastej mam czas, żeby cię zaczepić? Pamiętasz termin?
Przeprosić za te słowa, co powiedziałeś u Boxdela.
Nie, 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 nie tak.
Tak, tak i widzisz, kurwa, kłamco jebany.
Nieprawda. Nieprawda.
Ja ci powiedziałem, że kurwa, kolegi się tak nie wyzywa, widzisz?
No prawda jest taka, że nikt nie wie, jak było, a teraz to ty ma... Ja jestem prawdomówny.
Widzisz, kurwa, kłamczuszku jebany?
Nie, kłamiesz, Kasjo, chcesz, żeby wyszły na twoje, ale tak nie było.
He. Za te słowa u Boxdela, co powiedziałeś, że kurwa możesz ze mną walczyć. Ja mówię, kurwa, to przed chwilą imprezowaliśmy. A on mówi o kumplu, że może ze mną walczyć?
Nie wiem, jak ktoś chce, to niech to odpali szota i zobaczy, jaki miał stosunek do mnie Kasjusz na żywo.
No, to niech se odpali, kurwa.
Na pewno nie było tak, jak opowiada, że, że ja siedziałem obsrany, bo stary, nie?
Ja se odpalę, jak wrócę do domu.